Witam, ja nazywam się Naron, a to jest in filmik informacyjny. E, Przepraszam, że ogólnie za to, że tak dziwnie mówię. No mi się już nie chce tego nagrywać, czwarty raz to nagrywam. E, W dzisiejszym filmiku opowiem wam o przyszłości kanału. Konkretnie o tym, jak będę, jak będzie funkcjonował mój kanał. Czyli filmiki w sobotę bądź niedzielę. Jeden filmik na tydzień będzie. Muszę, bo nie będę wrzucał kilku filmików naraz, bo później będę... No nie chcę robić tak, że w jeden dzień wrzucę pięć filmików, a jakieś dwa miesiące później nie mam filmików do wrzucenia. Znaczy nie ma filmików na moim kanale, znaczy się, i tak nie chcę robić. Yy, właśnie dlatego będzie jeden filmik tygodniowo. Yy, główną serią jest Minecraft, wiem. Yy, skupiłem Skyrima i Deus Ex Human Republic, czy coś Revolution, chyba to tak się nazywało. Yy, nie kupiłem tego, ale za to miałem za darmo. Jak w C D Action kupiłem. Yy, gra jest dosyć stara, a bardzo dobra. Yy, będę nagrywał program Actions, jak kupię. Na razie nagrałem Frapsem. Yy, jeżeli chodzi o wszystkie informacje, to raczej tyle. Więc cieszę się, że mnie wysłuchaliście. Do zobaczenia, na razie i cześć.